Chwyć dłońmi swoje barki, przyklej łokcie do ciała. Napnij mocno pośladki, brzuch i całe ciało. Pochyl się do przodu w odcinku lędźwiowym w biodrach. Na maksa obniż tułów. Zacznij od mocnej rotacji tułowia do zgięcia bocznego. Działaj w pełnym zakresie ruchu. Przejdź do wyprostu. Zgięcia w drugą stronę. I zakończ na dole. Cały obwód powinien zająć około dwudziestu sekund. Wykonuj pięć obrotów w jedną stronę i pięć obrotów w drugą stronę.